Ta prędkość wynosiła około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu na godzinę w momencie, kiedy samochód osobowy Kia niestety zajechał mi drogę.
Po wielu miesiącach milczenia Sebastian Majtczak, podejrzany o spowodowanie tragicznego wypadku na autostradzie A jeden, udzielił wywiadu Zbigniewowi Stonodze. W ponad półgodzinnym filmie twierdzi, że jest niewinny i to kierowca Kii zajechał mu drogę. Sebastian Majtczak przekazał, że zaraz po wypadku prokurator powiedziała mu, że jest osobą poszkodowaną w tym zdarzeniu. Zrezygnował z powrotu do kraju z delegacji w Dubaju w obawie przed niesprawiedliwym wyrokiem w Polsce. Z ustaleń śledczych wynika, że w chwili wypadku Sebastian Majtczak jechał swoim B M W dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Niektórzy podaje, podają, że być może było to nawet trzysta kilometrów na godzinę, ale on sam nie zgadza się z wieloma ustaleniami prokuratorskimi i twierdził, że jechał może sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Zresztą posłuchajcie sami wybranych fragmentów tego wywiadu udostępnionych nam dzięki uprzejmości Zbigniewa Stonogi. Z nieoficjalnych informacji wynika, że Sebastian Majtczak przebywa obecnie w Iraku.
Jechałem swoim samochodem lewym pasem w kierunku Częstochowy i tuż przed węzłem Piotrków samochód osobowy marki Kia na pustej, trzypasmowej autostradzie zajechał mi drogę. Ze skrajnie prawego pasa wjechał na, na lewy pas, którym, którym się poruszałem. Wysiadłem z samochodu i zobaczyłem płonący samochód. To nie było płonące auto, to był słup, e, słup ognia, e, wysoki do, do wiaduktu. E, ja w tym czasie, widząc, że inne osoby stoją przy tym samochodzie, podałem gaśnicę mojemu koledze, który tam się udało pomóc. Ja, ja skoncentrowałem się na pomocy mojemu przyjacielowi, który, który przy mnie został w samochodzie. Na miejscu zdarzenia rozmawiałem z różnymi policjantami, którzy ode mnie wymagali różnych pytań, natomiast ja zeznałem tak, jak miało to miejsce. Jechałem lewym pasem drogi i nagle na pustej autostradzie, gdzie przede mną były tylko jedno auto dostawcze, jeden, jedno auto ciężarowe, nagle samochód osobowy zajechał mi drogę i to był ułamek sekundy, gdzie żaden system bezpieczeństwa w moim samochodzie nie zadziałał. Żaden system bezpieczeństwa nie ostrzegł przed ewentualną kolizją. Ja mogłem tylko utrzymać samochód na moim pasie ruchu bądź uderzyć w wiadukt.
Jechałem dalej swoim pasem ruchu, doszło do kolizji, stra- strasznej kolizji, czego skutki nie ma dnia, abym nie myślał o ofiarach, które wtedy nie wiedziałem, że, że miały miejsce, ale skutki tego, tego wypadku są widoczne każdego dnia przede mną. E, następnie zostałem e, zwolniony z posterunku i poinformowany, że e, pani prokurator powiedziała, że jestem poszkodowany w tym, w tym zajściu drogowym. Z uwagi na, na moją aktywność zawodową prowadziłem, bo już nie prowadzę, firmę międzynarodową z zakresu spożywczej produkcji, produkcji kawy. E, Następnego dnia wieczorem poprosiłem pracownika, aby ze mną udał się na delegację dużo wcześniej zaplanowaną na Węgry. Tam spędziłem trzy dni, wróciłem i, i, i przebywałem pod, pod adresem moim zameldowania w, w Łodzi, w moim mieście, mieście rodzinnym. W piątek zaczęła się, się fala hejtu. Tak naprawdę nie wiadomo, nie wiadomo skąd, jak skierowana. Zaczęto atakować moją rodzinę, moją żonę, moje siostry, wszystkich, wszystkich, których mi najbliższych. W piątek wyjechaliśmy z żoną do Warszawy w celach zawodowych i z piątku, z piątku na sobotę pewna osoba, podejrzewam może z, ze straży pożarnej bądź sanitariuszy, opublikowała zdjęcie tablic rejestracyjnych mojego samochodu i od tego miejsca zaczęła się ogromna nagonka, ogromny hejt. Potem pracownik firmy leasingowej e, opublikował dane e, mojej firmy, która była leasingobiorcą. E, opublikowano moje dane osobowe, e, opublikowano e, moje imię, moje nazwisko, dane mojej firmy, dane rodziców firmy, e, sióstr, e, mojej żony. E, I e, w sobotę, w niedzielę wróciliśmy do Łodzi. Już e, wszędzie w internecie były nasze dane. E, masa, masa gróźb e, karalnych, e, grożenie e, morderstwem, grożenie wieloma, e, wieloma bardzo, bardzo złymi rzeczami e, pod adresem moim, mojej żony, moich sióstr, moich rodziców.
<clears throat> W poniedziałek wyjeżdżałem w delegację do Niemiec dwudziestego piątego września. Delegację na targi, które były zaplanowane dawno temu. Mój kalendarz był zaplanowany kilka miesięcy do przodu, osiem dziewięć miesięcy z targami handlowymi na różnych kontynentach świata. Rano <clears throat> około godziny dziewiątej zadzwoniłem ze swojego telefonu, na co, na czego dowód mam billing telefoniczny, na oficjalny numer prokuratury w Piotrkowie i zapytałem wtedy prowadzoną śledztwo prokurator Olgę Gębicką <coughs> o status sprawy. Została mi przekazana informacja, że jestem ofiarą tego wypadku oraz że w ciągu dwóch dni mój samochód będzie zwolniony w celu, w celu zamknięcia, zamknięcia szkody. Wyjechałem do, do Niemiec na, na targi branżowe, kawowe. Z uwagi na szerzący się hejt, wiele ludzi wydzwaniało do klinik współpracujących z moją żoną oraz do firm. Zdecydowałem z żoną, że jedziemy na kilka dni, póki wyjedziemy na kilka dni, póki w Polsce służby odpowiednie nie, nie opanują tej, tej fali. Po targach wyjechaliśmy, wyjechaliśmy do, do Dubaju, co miałem również zaplanowane wiele, wiele miesięcy wcześniej na e, różnego rodzaju spotkania biznesowe e, zaplanowane w ciągu całego tygodnia. Po wylądowaniu tutaj na miejscu e, okazało się, że w Polsce była e, konferencja e, ministra sprawiedliwości, który oznajmił, który oznajmił, że, że z uwagi na pochodzenie mojej rodziny on zrobi wszystko, aby udowodnić mi winę i doprowadzić do, do skazania za to, ten wypadek samochodowy. W piątek dwudziestego, dwudziestego dziewiątego września tak naprawdę w ciągu dwóch godzin e, opublikowano za mną e, nakaz doprowadzenia, e, list gończy, e, tymczasowy areszt, e, europejski nakaz oraz złożono wniosek do opublikowania czerwonej noty Interpolu z wizerunkiem. Ja nie wiedziałem w tym czasie o tym.
W poniedziałek po, po, po spotkaniach tutaj biznesowych, po godzinie siedemnastej mojego czasu, e, zostałem poinformowany od e, przyjaciół, przyjaciół rodziny, że moje zdjęcie, mój wizerunek jest we wszystkich wiadomościach w Polsce. Tak naprawdę w ciągu dwudziestu czterech godzin zostałem najbardziej poszukiwanym e, kryminalistą w Polsce i na świecie. Dwa dni później zostałem zatrzymany przez e, jednostkę Interpol w hotelu. Najpierw byłem w areszcie, a potem zostałem przetransportowany do głównego więzienia na pustyni, gdzie pobyt zaczyna się od e, kilku, kilkudniowej izolatki, bez prawa do kontaktu z nikim, z butelką wody przez ten, przez ten cały czas. Potem jest transfer na oddział ludzi oczekujących do oskarżenia, do wyroku, gdzie cele sześcioosobowe są przeludnione, często w nich przebywa trzynaście dwadzieścia osób.
To ile pan jechał na godzinę i przy jakiej prędkości doszło do wypadku? Bo my, my wiemy w przestrzeni publicznej, że to było między dwieście pięćdziesiąt a dwieście siedemdziesiąt na godzinę.
To nie jest prawdą. Przy tej, przy tej prędkości e, nie sądzę, aby ktokolwiek mógł e, wyjść żywy e, z jakiejkolwiek kolizji, nie mówiąc o, o wypadku. E, ta prędkość wynosiła około sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt na godzinę. E, w momencie, kiedy e, samochód osobowy Kia niestety zajechał mi drogę. Jeżeli polski wymiar sprawiedliwości zapewniłby mi e, bezpieczeństwo mnie, mojej żonie, mojej rodzinie, e, oczywiście e, proponowałem takie rozwiązanie prokuratorowi nie dalej jak półtora miesiąca temu, natomiast nie spotkało się to z e, aprobatą i nie spotkało się to z możliwością. Dwa razy odmówiono mi listu żelaznego.